Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mandzio, a dzisiaj będziemy grać w Welcome to the Game, czyli grę o Deep Webie, która no chyba wpasowuje się obecnie w trendy, ponieważ Deep Web ostatnio jest bardzo popularnym tematem, głównie dzięki kanałom o ciekawostkach, których się wysypało ostatnio miliardy. Um, no i słuchajcie, ja sobie właśnie nagrywam te wszystkie odcinki w studiu, raczej będę je nagrywał po kolei, albo będę je nagrywał nie zwracając uwagi na spoilerowate komentarze, bo nie grałem w tą grę, nie oglądałem żadnych let's playów, z Pony Island to grałem pięć minut przed nagrywaniem, teraz to absolutnie nie wiem, czego się spodziewać. No cóż, zaczynamy, nowa gra. Red Room, czyli to jest ukryta usługa w Deep Webie, żeby, o, uczestniczyć, żeby zobaczyć i uczestniczyć w morderstwie albo w torturach. Okej. Brzmi obiecująco, akurat coś takiego chciałem zrobić. Akurat dzisiaj miałem na to ochotę. No. Jesteśmy sobie w swoim pokoju. Ktoś do nas dzwoni. Użyjmy komputera. Adam do nas dzwoni. Skip tutorial, czy chcemy tutorial? Chcemy tutorial. Nie, nie mam pojęcia, o co chodzi w tej grze.
Hey, yeah, so, are you sure you want to do this?
Czy jesteś pewien, że chcesz co zrobić?
Web is fucked up shit, even worse than red.
Deep Web jest pewie, jest wypełniony powalonym gównem.
There's some things you can't unsee.
Nawet czerwonymi pokojami właśnie. To są rzeczy, których już nie możesz odzobaczyć. Co raz zostało zobaczone, nie zostanie odzobaczone.
Alright, well, don't say I didn't warn you.
Tradycyjna zasada.
Deep web's like a giant There is no search engine, so you have to do some exploring to find
Nie mów, że ciebie nie ostrzegałem. Deep Web jest jak ogromny labirynt. Nie ma tam wyszukiwarki, zatem musisz troszeczkę poszukać, żeby znaleźć, czyli musisz się troszeczkę namęczyć, żeby znaleźć to, czego poszukujesz.
First, two main programs that wish you help you
Pierwsza rzecz. Są dwa główne programy, które będą ci bardzo potrzebne, czyli żeby... A, czyli ja chcę się dostać do tego Red Roomu, okej. Żeby się dostać do mojego Red Roomu. A N N, czyli to jest prawdopodobnie przeglądarka, która działa jak Tor. Tor to jest taka przeglądarka, która nie zapisuje ciasteczek i nie zapisuje albo e, chyba absolutnie niczego. Chociaż słyszałem, że to podobno jest kłamstwo, no ale tego.
and
No i notatnika, no tak.
Ann is a web browser that allows you to access
No i A N jest właśnie to, co powiedziałem przed sekundą.
sites in normal
E, tak, i przez normalną przeglądarkę nie da się dostać do tych stron.
Notes well
No, notatki to są notatki. <laughs> No to, to, to nie jest nic zaskakującego, raczej niczego innego się nie spodziewaliśmy.
notes. I went ahead and saved into a deep wiki page to get you started.
Okej, o. Czyli musimy sobie to zapisać. cztery kreska G siedem B trzy.
What you are looking for are eight keys web.
Mhm. To jest Deep Wiki. A, to jest ich Wikipedia deep webowa.
Not all sites have them, but some.
Jest osiem ukrytych klawiszy, jest osiem ukrytych klawiszy, które będę potrzebował w Deep Webie.
You have to and see what you discover. The hidden key looks like
Nie wszystkie strony je posiadają, ale niektóre tak. Będziesz musiał przeszukać troszeczkę każdą stronę, poklikać linki i zobaczyć, co tam mogłeś odkryć. To jest bardzo ciekawa sprawa taka gra, ponieważ e, to jest takie... W zasadzie to nie wiem, jaka tutaj będzie treść. Czy tutaj naprawdę będzie jakaś treść Deep Web? No Jezu, ile tego jest tutaj. Czy to będzie na poważnie jakaś deep webowa treść w tej całej grze, czy to tylko będzie takie, wiecie, takie no, niby.
I need you to down Alt and then type out key. This will
Zobaczymy, zobaczymy. Ka- każdy klawisz posiada inny numer, który jest jemu przypisany. To jest bardzo ważne. Kiedy znajdziesz wszystkie osiem klawiszy, wtedy będziesz musiał wpisać całkowicie inny klucz w tej kolejności. To wtedy da mi U R L do Red Roomu. O Jezusie, czyli tak po kolei jak tutaj wpisał, zostało wpisane. O, zobaczcie, tutaj jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok, i to mi dało i kropka A N N na końcu. Anonymous pewnie jest to skrót A N N.
This is where the new notes system comes handy.
No, czyli notatki tutaj się bardzo przy, przydadzą. No, no oczywiście, bo wtedy będę mógł wszystkie sobie klucze swoje zapisywać.
Another tricky thing with the deep web is,
Kolejna rzecz, taka, która może mnie zwieść, to jest to, że a, są niektóre strony dostępne, które są dos- które będą, będę mógł na nie wejść tylko podczas tego, jak będzie noc.
if you look at the top right corner,
Okej. To brzmi ciekawie.
obviously this is your current time, so if you set it's not up, try again a couple hours.
Nawet nie wiedziałem, czy coś takiego można ustawić. No tak, jest dziesiąta P M, jest dziesiąta wieczorem, zatem nie spoko.
Next to the clock, you will notice a day count. This keeps track of how many days have passed since you started your search for a red room.
No tak, no wiadomo, można się przy kąpie zasiedzieć tak, że można umrzeć na przykład z odwodnienia albo z jedzenia, to każdemu z nas się czasem zdarzyło, dlatego dobrze, że mamy kalendarz, który zapisuje nam ile dni będziemy tutaj siedzieć.
All right. When you explore the deep web, you're exposed to hackers. These hackers will attempt to hack you, but don't panic.
A, tak, właśnie, bo skoro jesteśmy w przeglądarce, która nas nie chroni i tak dalej, niczego nie zapisuje, to praktycznie nasz komputer jest całkowicie odsłonięty do wszystkich osób, co chciałyby nam wejść.
I went ahead and installed some tools to prevent this from happening.
No i w, w prawdziwym świecie wydaje mi się, że każdy haker by miał na nas wylane, bo nie jesteśmy nikim ważnym.
There are two kinds of attacks that happen to you while browsing the web.
No ale tutaj rzeczywiście w tej grze zgaduję, że będą ludzie nami zainteresowani, żeby nam trochę jeszcze dopiec.
The first one is red is DOS.
Okej, są niektóre ataki, które staną się podczas przeszukiwania Deep Webu. Pierwsze to jest DDoS, czyli po prostu, że nam internet odłączą, kiedy nas dosują.
When a hacker attempts to DOS you, you'll be prompted with a DOS to try to block the attack.
Tak, dobrze, że DOS Blocker Tool. Aha, będę musiał użyć DOS Blockera, żeby to tego.
You simply just have to click the action node redirect the traffic.
Po prostu będziesz musiał kliknąć w akcję w puzzlach i przekierować ruch na exit, czyli żeby wywalić wszystkie pakiety, które będą atakować mój komputer z mojego komputera, żeby przekierować się gdzieś indziej.
This prevents the packets from flooding your system. You have to activate all of them though. If you don't, get hacked.
Gdzieś indziej.
Pro tip, you can hold the middle mouse button for the DOS process.
Okej, no powiem tak, że to brzmi... To na poważnie, to brzmi troszeczkę skomplikowanie to wszystko, jak on tak opisuje, ale zgaduję, że to będzie proszę, proszę, okej.
I'm gonna go ahead and launch a DOS attack so you can test this out for yourself. Ready?
Okay. On teraz mnie zaatakuje dosem, żebym ja mógł się przetestować. Czy jestem gotów? No jestem, chcę zobaczyć, nie wiem jak to będzie działać. O chuj, co ja muszę zrobić? Czy ja przegrałem, czy jeszcze nie? D O S blocker, loading D O S blocker. What the fuck, o cholerę tutaj chodzi? What? Jak ja to mogę przez... Okej! Jakie to jest fajne, jaka to jest super mechanika. Ona zajebista jest!
Okay, great. You nailed it.
Ale to fajnie zrobił.
Second type of attack that can happen to you is a kernel Hackers will try to crack your kernel.
Naprawdę fajna mechanika, mi się bardzo podoba. Kolejny to jest atak na kernel, czyli na, moje, na mój system i tak dalej. Będą próbowali się dostać do mojego systemu. No i właśnie, to znaczy kernel to jest jeszcze bio, Jezu, nie wiem, nie, aż ja się tak dobrze nie znam na komputerach, żeby wam tłumaczyć, co to jest.
Just like the DOS blocking tool, I went ahead and installed the Compiler to fix the kernel. This tool simply just added to
Na pewno ktoś w komentarzach mi poprawi i wytłumaczy, zatem poczytajcie sobie komentarze, na pewno tam będą mądrale. Będę, zatem jak już mam DOS Blockera, to on również mi zainstalował kernel compiler. Kurwa, ale to nazwali jak jakiś Pokémon. No i dobra, będę to potrzebował po prostu użyć.
Oh, okay. Now I will launch a kernel attack so you can test it out for yourself.
I teraz on kernela. Zaatakuje mnie kernelem, zatem ja będę mógł przetestować, jak to będzie wyglądać. Tak, jestem gotów. Dalej. A bardzo fajne logo masz z czachą, co nie? Naprawdę, bardzo fajne logo. <laughs> Dobra, to jest ten... Co ja... A ja to muszę przepisać, czy o co chodzi? Na poważnie o to, o to chodzi, żebym przepisał? Ja pierdzielę, to, to jest takie, że prawie umiem programować. A to swoją drogą jest C plus plus, to jest początek C plus plus, a oto.
Okay, great. That's about it.
No to super, wpisałem głów...
You are now ready to explore the deep web.
<laughs> Jeżeli ktokolwiek cokolwiek wie chociaż o podstawach programowania, to to wygląda troszeczkę zabawnie.
Oh, wait. There's one more thing I forgot to mention.
No ale spoko.
This is just an urban legend, so if this shows it's just not.
A, teraz jest jakaś miejscowa legenda creepypasta, więc nie wiem, czy to jest prawda, czy też nie.
They say that the farther you get into the deep web, the kidnappers that will try to locate you and kidnap you.
Jeżeli wejdziesz zbyt głęboko w deep web, to tam będą porywacze, którzy będą chcieli ciebie zlokalizować i porwać, czyli wiemy, jak ta gra się zakończy. Dlatego właśnie możemy odejść od komputera. Przyjdzie jakiś porywacz i nas zabije.
Be on the lookout for this.
<laughs> No tak, warto byłoby tego.
If you think someone's tracking you, turn all the lights off and be quiet.
No czekam tylko na mojego jumpscare'a, jak się przestraszę.
Don't say a word.
Po prostu wyłącz wszystkie światła i bądź cicho, nie mów ani słowa.
Immediately the coast is clear, you can turn the lights back on.
Kiedy... Przepraszam, jak ja mam włączyć wszystkie światła? Gdzie jest tutaj wyłącznik świateł? Tutaj?
How do you turn the lights on? Well, once you came out of the computer mode by hitting the right click button, hit the A S D keys to look around.
No właśnie.
Click on the light switch behind you.
No tak. What the fuck?
Well, that's it.
Czy to są kurwa twoje światła? Czy ty w domu jesteś tak beznadziejnie oświetlony? O, nie podoba mi się ta gra. <laughs> Nie podoba. To miała być miła gra o deep webie, a tutaj <laughs> będą jakieś jumpscary, już czuję. Okej, fenomenalnie. Już dawno się nie bałem, stęskniłem się za tym. Naprawdę. Chciałem naprawdę pograć w normalną grę. Dobrze, weźmy w N N N. Coś pamiętam, jak się wchodziło na Wikipedię? Homepage. No, ale trafiłem. Wallet, Bathroom Cams. Jaki jest cel tej gry? X sześćdziesiąt, Duelmaker i Save. Illuminati. No, oczywiście, wchodzimy na Illuminati. Unable to connect. Mhm. Czyli pewnie nie o tej godzinie. Albo firewalla mam.
Dobra, notatki mogę? Coś mam w notatkach na razie? Na razie nic nie mam. Dobrze, homepage, wejdźmy z powrotem. Zobaczmy L N Hoster, co to jest? Aha, nie działa. Co ja muszę zrobić? Check your computer network connection. Mogę tutaj coś kliknąć? O, mogę dźwięk włączyć lub wyłączyć. Tutaj mam kalendarz, tutaj mam godziny. Chciałbym connection zobaczyć. Halo, czy mogę włączyć mój internet? Nie mogę. Dobrze. Czy działa mi jakakolwiek strona? Bo to mi się tutaj ładuje. Skoro mi się ładuje Deep Wiki, to powinno mi wszystko działać, tak? I tutaj ponownie bug? Czy już mi zadziała? Unable to connect. Być może później. Firewall or proxy makes sure that... Jak mogę go spermitować, że mógł wchodzić gdzie chce ta przeglądarka? Tego mi nie, on nie wytłumaczył, jak mogę to zrobić, bo tutaj wchodzę do tego sobie na weba. Tego nie mogę otworzyć. Wydaje mi się, że to rzeczywiście może być godziną zabezpieczone jeszcze. No tak, bo wszędzie mam unable to connect. To się nagle tak cicho zrobiło. A, bo się zrobiła północ, tak? Hmm. O! Mam wreszcie coś, na coś trafiłem. You have been chosen. Zostałeś wybrany, zawsze byłeś obudzony. Continue your search, czyli co, mam szukać dalej? Ja tutaj mam, mogę coś kliknąć czy coś? Zostałem wybrany, to jest jakaś przepowiednia tutaj. Czemu tutaj jest trójkąt cztery trzy dwa? To jest coś spooky. To jest coś spooky, nie wiem, o co chodzi. O cholerę im tutaj chodzi, no ale chyba muszę szukać dalej, ponieważ no trafiłem na pierwszą stronę, która mi działa i która absolutnie mi nic ciekawego tutaj nie powiedziała. Ma tylko jakieś dziwne znaki tutaj. Odrzuć nienawiść, przyjmij miłość. I co? Klik, klik, dead. Będzie działać? Nie będzie działać. Lecimy dalej po kolei wszystko. Dark Book. O cholera jasna, co się dzieje? Okej, czyli ktoś mnie atakuje, tak? Na to wygląda. D O S Blocker. Dobra, D O S Blockera to my ogarniemy sobie na spokojnie. Proszę, zobaczcie jak to... Pff, profesjonaliści jesteśmy. Co, hack block. Haha, co, próbowałeś mnie zhakować? Nie tym razem, kolego, nie tym razem. Jest pierwsza trzydzieści dopiero. Um, double up. Dlaczego znowu mnie atakujecie? Tak, atak za atakiem? Co? Bo za dobrze sobie poradziłem za pierwszym razem, to zdecydowaliście się mnie jeszcze raz tego. Teraz kernel, będę musiał przepisywać. Dobrze, jestem gotów. O. Netinet if o either kropka h.
O Jezu, jak się mylę. Bo mam nową klawiaturę, na której jeszcze dużo nie pisałem, zatem tutaj się jeszcze dużo mylę. Aha, czyli im bardziej... Znowu mnie atakujecie? Na poważnie, czy za, <laughs> za każdą stronę teraz będziecie mnie atakować? Ja muszę wreszcie znaleźć jakąś stronę, na którą będę mógł wejść. Ale jeżeli będziecie cały czas mnie atakować, to ja niestety tej strony nie znajdę. Eee, takie to są jeszcze proste. Ciekaw jestem, czy to będzie trochę trudniejsze później. Chyba będę musiał uzupełniać to wszystko prędzej. Bo na razie to jest to prościzna. Czy trafię wreszcie na jakąś stronę, na którą będę mógł wejść? Ta strona musi być naprawdę jakoś bardzo ważna, że aż takiej pilnują tego double up. Na double upie musi być coś niesamowitego. No, aż trzy do przepisania teraz, tak? For int i równa się zero i this current filters. Oni chcą, żebym przegrał chyba. Chyba o to chodzi, żebym przegrał wreszcie, żebym się wreszcie wyłożył. I chyba niedługo mi się to uda. Dobrze. Void check socket operation S T D vector S T D string const o, o operation results. Ok, include iostream. Dobra, mamy wszystko. Nie, takie to haki to są na spokojnie. Dobra, double up, odpuszczam cię, bo coś ciebie naprawdę mocno pilnuje tutaj, widzę. Naprawdę widzę, że coś cię mocno pilnuje i nie chcę absolutnie mi pozwolić wejść do siebie. Ale to żaden problem. O! Jest coś.
Then I saw a great white throne, and him who was seated on it.
Brat... Co to jest za tutaj jakiś koleś gada w tle?
From his presence earth and sky fled away, and no place was found for them.
Co jest tutaj ciekawego? Join the Purge. pięć zero osiem cztery pięć. Dobrze. Uwaga, mamy pierwsze.
And I saw the dead, great and small, standing.
Właśnie. Właśnie, właśnie, właśnie. Tam też musiało być. Tam też musiało być na pewno. Które to było? Choose and Awake. To było to. I tutaj też musiało coś być. Bo tylko ja to przegapiłem. cztery trzy dwa to nie to. Na pewno gdzieś to musiało być. Tutaj jest dziesięć tysięcy. No dobra, akurat w tym nie było. Ale w tym Purge'u mieliśmy. Które to było? Father Donald. Tak, tutaj jest coś o ogniu. Widziałem tam palący się krzyż.
Then I saw,
Join the Purge. I co, będzie nie działać? Czy będzie działać? Unable to connect. Tak właśnie myślałem. Czyli tutaj wracamy i tutaj idziemy. E, dobrze. Grandma's Fantasy.
then I saw a great white throne, and him who was seated on it.
Dlaczego ja cię... Cały czas ja ciebie słyszę.
From his presence earth and sky fled away, and no place was found for them.
Czemu ja ciebie cały czas słyszę? Przecież wyszedłem od ciebie.
I saw the dead, great.
Wyłączmy dźwięk. O, proszę. Hidden cams. Ukryte kamery. Byłoby creepy, jakbym zobaczył swoją postać na przykład. Albo moja kamerka jakby się nagle włączyła. <laughs> Gdybym nagle zobaczył siebie, jak siedzę przed tym kompem. Dobrze, sprawdzamy dalej. Jeszcze Legion sprawdzimy.
Okej. Mhm, mhm, mhm. Jestem tutaj, o Boże, punishment to było... Punishment to jak się kogoś potępiało, ale kogoś się ganiło. Jestem... Jestem zesłaną karą od Boga. O, dokładnie, przypomniało mi się wreszcie. Halo, myszka? Czemu mi myszka nie chciała działać? Jeżeli nie popełniłeś, e, jeżeli nie popełniłeś jakichś okropnych grzechów, to wtedy Bóg nie zesłałby taką karę jak ja na ciebie. Okej, to brzmi trochę creepy. Tutaj mamy bardzo długą stronę jakoś, albo jakiś długi kod. Legion. Hmm, ciekawe, ale to nam nic na razie nie mówi. Steroid Queen. Królowa na sterydach. Niczego również tutaj nie ma. O, zapisuje mi się gra. Tak, to jest gra, mi się zapisuje. Takedown. Uh, Carpe Nocte. Okej, kolejna jakaś muzyka. Czemu miałem włączoną i mi działa? Tutaj są podkreślane jakieś adresy. Sites taken down by Takedown Man. YouTube kropka com slash... Mikrofon, proszę nie przywalaj się na bok. Nie, nie działa mi. Czyli, czyli przez A N N nie można się dostać na normalne strony, można się tylko przez te strony Anonymous dostawać. Okej. Wszystko jest podkreślane. Niczego tutaj nie ma. Dobra, no to jak wszystko jest podkreślane, nie, nie, nie. Na główną poproszę, na główną, główną, główną. Główna, główna, główna. Bunkier. O, bunkier działa i na bunkrze można kupować bronię. Okej. Czy bunkier ma jakiś kod do strony ukryty? Bo już mamy piątkę. zero osiem cztery pięć do Red Roomu już mamy. Okej, nic więcej nie działa w bunkrze. Pewnie jakbyśmy poklikali, to by działało. Zobaczmy wszystkie strony i na tym zakończyłem pierwszy odcinek tego. Jestem tak tą, tą legendą przerażony. Bacze. Czy tutaj będą jakieś rozrywane? Nie, nie mogą być rozrywane ciała, bo przecież nie można byłoby wtedy tego stawiać na tego, na stronę. Ale Butcher to pewnie na, chodzi tutaj, nie zaczytując się nawet, że tego. Tak, że aha, czyli chodzi tutaj o jedzenie ludzi. Tutaj jest y, tłumaczenie o jedzeniu ludzi. Okej, przestraszyłem się. Nie, jestem tak po prostu przygotowany na jakiś jumpscare czy coś, że no właśnie siedzę tutaj taki spięty okropnie i cały czas się boję, że coś mi na ryj wyskoczy. A wiem, że na samym początku nic mi nie powinno wyskoczyć, raczej pod koniec właśnie albo na finał tej gry. Bo to jest gra za dwa euro, ona nie może być długa. Dobra, udało się odblokować tego. Bleeding. A, za wszystko tutaj będzie mnie hakować. No okej. Dobrze, dlaczego mnie tak hakerzy atakują? Czy to jest jakaś cyberpolicja? O Boże, ile pisania tutaj jest. Get post, uh, header, packet, this log sniff. Ok, include setime, ok. Pcap slinger, o co? Pcap slinger, pcap slinger, int set I D. Ok, switch this current, current sub filters i Okej. Dobra, czyli tutaj już nigdzie nie wejdę, rozumiem. I tutaj również nie było żadnej podpowiedzi. Dollmaker, Boże, nie chcę tego, nienawidzę. Nienawidzę lalek, dlatego to pomijam. <laughs> Lungaro. O, to już mi się nie podoba. <laughs> Nie, Lungaro też zostawię sobie na kolejny odcinek. X X Teen to pewnie jakieś tego, pornograficzne coś. No tak przynajmniej to brzmi. Pewnie child porn. Pewnie C P to jest. Nie zdziwiłbym się, gdyby o to chodziło. I wydaje mi się, że właśnie wszystkie takie, które by mogły rzeczywiście prowadzić do czegoś nielegalnego, do czegoś takiego, czego nie można pokazywać, nie będą strony działać. Okej, to jest jakaś strona hakerska tutaj. So today, dzisiaj sprawdzałem mojego maila i Zero Day Reader, czyli ten, to jest jakiś, e, jakiś portal tego. E, właśnie, że czytelnik tego portalu wysłał to do mnie. Wygląda na to, że testowałem buffer i troszeczkę eksploituję jakiś stary program. Nie będę nazywał imion. O cholery tu chodzi. To chyba chodzi o to, żeby wbić do social networków jakiś. Myth Fury. Mogę o tak zjechać na dół? Hmm. No dobra, tutaj nie ma nic ważnego. Zero day. Dobrze, exploits. Zgaduję, że nic nie będzie działać. Dobra, mamy jedno. Co, jestem beznadziejny, że mam tylko jedno na razie, no ale trudno. Dobra, słuchajcie, na tym kończymy pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało tak. E, podobało, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, cześć.